No witajcie ze stepu Kazachstanu. Gdzieś bardzo głęboko w stepie jesteśmy. Przejechaliśmy, nie wiem, siedemset chyba kilometrów od granicy, wciąż w stepie, a może i więcej. Ale generalnie o czym chciałem powiedzieć, to chciałem powiedzieć o domach, które tutaj kiedyś ludzie w stepie budowali. Mamy tutaj przykład, no może takiego bardziej nowoczesnego domu, ponieważ jest wykorzystywany też na jakąś knajpeczkę. Ale chodzi tutaj o to, że są tu bardzo wysokie temperatury. czterdzieści kilka stopni w cieniu to normalka, a bywa i pięćdziesiąt. Niektórzy tutaj legendy i bajki mówią, że jeszcze nawet więcej. Ale nawet skupmy się na tych czterdziestu kilku stopniach, które my tutaj doświadczamy. To powiem Wam, zostaliśmy zaproszeni kiedyś do takiego domu. Ma mury takie półmetrowe co najmniej, a może nawet i więcej. I jest to taka gliniana lepianka, no po prostu słoma wymieszana e, z błotem, to wszystko wyschnięte. I ludzie ci nie potrzebowali klimatyzacji. Ten dom w lecie był chłodny, a w zimie był bardzo ciepły. Na cały dom, tak jak byliśmy w Kałmucji, jeden farmer nam pokazywał, wystarczył jeden piec i cały ten dom był ogrzany. I to fajnie ogrzany. Dzisiaj się już odchodzi od tej technologii, widzieliśmy tam różne kosteczki, bajerki i tak dalej, ale na tych domach już wiszą klimatyzatory. Po prostu cywilizacja to z jednej strony pomoc. Tak jak my jedziemy przez świat, nie doświadczylibyśmy tego w inny sposób, jak za pomocą auta, które jest napędzane silnikiem. Ale z drugiej strony cywilizacja jest pułapką, ponieważ przychodzi elektryczność i już później się bez niej nie możemy obyć. Technologie się zmieniają, one się dostosowują do właśnie na przykład prądu elektrycznego. Nie mówię już o tym, że może być brak tego prądu, dzisiaj się to coraz rzadziej zdarza. Ale generalnie jakby nasze potrzeby wzrastają, wciąż wzrastają, choćby tylko dlatego, że zmieniamy technologię. I teraz również za nami jest tam kupka opału. Można spojrzeć, taka brązowa, wygląda jak kawałki torfu. Ale Ale jest to coś, co było tutaj podstawowym opałem. Było podstawowym opałem w czasie zimy. Kupy zwierząt. Zbierane na pastwisku lub yy, zganiano stado zwierząt w pobliżu domu na noc. Tam one po prostu w ciągu jednej nocy takie stado wysra z siebie dużo tych kup. Oni je formowali lub też w postaci takich placków krowich zbierali na kupkę. A tutaj w tym powietrzu, które ma wilgotność sześć procent, osiem procent, nawet jest tak sucho, to schnie na wiór. Na taki wiór, że przypomina kawałek sprasowanego torfu.
Paliliśmy tym w Mongolii.
Paliliśmy tym w Mongolii. E, zapach w naszym piecyku, w namiocie tylnym, e, który opalaliśmy sobie jesienią. E, no nie, w naszej, w naszej, w naszym piecyku nie palił się tak idealnie, więc trzeba było troszeczkę jakichś gałęzi podłożyć pod spód, ale generalnie daje to normalnie dużo ciepła. Nie ma jakiegoś wrednego zapachu, gówna czy coś takiego. To jest bezzapachowe. Stoimy obok, nic nie czujemy. Gówno śmierdzi, jak jest mokre. Później już nie. No i słuchajcie, jedyne na co się można uskarżać, to na dym, który leci z, z tego palenia. Ma specyficzny zapach i to jest odczuwalne w promieniu kilku nawet kilometrów wokół jurty. W Mongolii odczuwaliśmy taki specyficzny zapach, ale nie zapach gówna, specyficzny zapach. Nie czuć go wewnątrz domu, nie czuć go w namiocie, jak się pali piecyk, ale ten dym sam, który wyrzuca komin, tak samo jak nasz komin z naszego namiotu wyrzucał na zewnątrz, i to ma już specyficzny zapach. I słuchajcie, i ci ludzie żyli sobie, e, mieli tu gdzieś, e, powiedzmy, pościnali e, jakąś słomę, jakąś trawę i do tego zmieszali tą glinę, znaleźli sobie taką tłustą ziemię, do tego opał, który im przyniosły zwierzęta i w zasadzie żyli samowystarczalnie, a na pewno bardzo tanio. I to nas też fascynowało w Mongolii, że przy tych jurtach stoją bardzo fajne samochody zagraniczne, wcale nie takie tanie terenówki.
Okazywało się, że po prostu budżet rodzinny Mongoła, który ma stado, był podobny albo nawet przewyższał budżet polskiej rodziny. Takiej z miasta, z dobrą pracą. A nakłady finansowe na życie były bardzo mi- minimalne, ponieważ opał za darmo, e, e, tam jurta to też bym powiedział wcale nie kosztowna rzecz. Tutaj ten dom to także wcale nie kosztowna rzecz, tylko trzeba się troszeczkę napracować. Opał za darmo. Często toalety to po prostu zewnętrzne budki. I później te pieniądze, bo podstawą jedzenia to mięso. Jak ktoś ma stado, to jak nam mówili Mongołowie, dwie krowy i, i pół konia bodajże, czy odwrotnie, na rodzinę starcza rocznie. Na zimę, przepraszam, no czyli więcej, ale te stada oni mieli po kilkadziesiąt sztuk i więcej, także jedzenie zapewnione. I można wtedy wydać te pieniądze na takie zabawki. A jednocześnie chciałbym tu pokazać coś zadziwiającego, co mnie również fascynuje. Jesteśmy w stepie, tu nigdzie nie ma drzew. A tu wzdłuż drogi, po dwóch stronach, posadzono rzędy drzew. I one robią za takie e, wiatrochrony w zimie, żeby nie nawiewał śnieg, w lecie, żeby dać cień, ewentualnie żeby po prostu osłonić od tego wiatru, pyłu, który nawiewa wiatr na drogę. I te drzewa rosną. Jesteśmy na stepie, tutaj jest prawie pół pustynia, no nie powinny rosnąć, prawda? A jednak rosną. A i co by było, gdybyśmy nie wykorzystywali tych przestrzeni na wypas zwierząt? Co by było? Może te stepy też by zarosły lasami i skończyłby się step. Może cała ta idea tych stepów, tych stref klimatycznych jest fikcją, bo to człowiek, to człowiek eksploatując je w jakiś specyficzny sposób, to on doprowadza do pewnej formy, w której później ten, ten obszar zie- ziemi jest. Natomiast jeżeli byśmy pozostawili wszystko w naturalnej formie i zapomnieli na pięćdziesiąt sto lat, kto wie, <laughs> może byśmy z powrotem mieszkali w lesie. Dziękuję.